Trzepała Zośka dywan, z dywanu leciał kurz. Tak pięknie pracowała, że siły nie ma już. Więc radio se włączyła, a w radiu chłopak grał. Na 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 na.
Na, na.
Kochaj mnie, miłości daj mi znak. Kochaj mnie, na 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 na.
Na, na, na. Na, na.
Kierowca autobusu srał w gacie, coś tam.
Też, a on nie wiedział, że nie wolno tak robić.
La la.
I przyszedł jego pan, właściciel autobusu tego i powiedział: o nie sraj tutaj, kolego. <laughs>
<laughs>
To nie koniec jest tej historii, opowieści, bo dalej będą jeszcze gorsze treści. Jeśli nie masz 18 lat, dziewczyno, chłopaku, to weź wyłącz i się zanurz w czteropaku.
Yo.
Pozdrawiam wszystkie dzieci i gdzie, to już tu i zaraz Walaszku, hello, how are you?
Koniec.
<laughs>